Trener se leży.
Znasz kawał o selerze?
Jeszcze raz?
Znasz kawał o selerze?
<laughs> Nie będę pytać.
Nie muszę kończyć.
<laughs> Nie.
Czyli IQ mamy podobne.
Poczekaj, czy to był komplement? Na pewno.
W Poznańskiej Politechnice dziś zmierzy się Wiara Lecha Futsal i KS Gniezno. Mecz zapowiada się wyśmienicie. Oczekujemy bardzo dobrego widowiska. Na razie jedynie DJ się spisuje. Tyle. Wyczekujcie wrażeń i bramek. Życzę nam tego, żebym puścił dżingla dzisiaj 10 razy. To jest moje życzenie.
O!
Jestem roszczeniowy bardzo.
Fantastyczne. Leszek?
No.
Jak nastawienie przed meczem? Jak na speakera radiowego musisz powiedzieć szybko, bez przygotowania. Bardzo proszę.
Ale co mam powiedzieć?
No, komentarz do dzisiaj.
A to komentarz do dzisiaj. No ja już się bardzo cieszę, że zaczynamy walkę o punkty i co najważniejsze, zaczynamy walkę, która zakończy się przynajmniej barażami do Ekstraklasy. No i oczywiście liczymy na to, że w następnym sezonie będzie okazja zrewanżować się Legii i to dwukrotnie. Już w ligowych starciach ekstraklasowych. Także trzymamy kciuki. A jeżeli chodzi o dzisiejszego rywala, no to nie można go lekceważyć. Przypominamy, że to właśnie KS Gniezno urwało punkty liderowi, czyli drużynie ze Świecia. Tak więc oby nam niczego nie urwało. Liczymy na to, że będzie dzisiaj dużo goli i będzie niebiesko-białe zwycięstwo.
Leszek, bo pamięć
Ja, ale on to ma!
w telefonie się kończy.
On to ma, co? I z tym się rodzi po prostu, z tym się trzeba urodzić.
Lubimy tu grać, nie panowie? Pokazujemy od samego początku.
Czekajcie,
Tego nie kręć.
Dobrze, tak, ile bramek dzisiaj? No szybko, szybko, pokora.
Pokora. Pokora, pozdrawiam Mikołaja Hebę.
Dobra, to pytam. Ile brameczek dzisiaj? Po tym jogurciku?
Pilnowanie spokoju na ławce, dobra?
Nie wiem, zostawiam Jankowi bramki. Wszystkie.
A tutaj?
A jakie pytanie było?
Ile bramek dzisiaj?
Kurde, nie wiem, ważne, żeby wygrać, nie?
Panowie, tak? Od początku koncentracja, mocny pressing i będzie bardzo dobrze, nie?
Był fajny luz na rozgrzewce, tak? Piłka nam siedzi, dobrze to wygląda. Teraz idziemy, panowie, w ogień, <clears throat> wysoki pressing, nikt nie odstawia nogi. Od początku, panowie, pokazujemy, że to jest nasza hala i oni nie mają prawa tutaj zrobić dzisiaj sztycha, ok? Jestem przekonany, że jesteśmy dobrze przygotowani. Tak jak na rozgrzewce, panowie, tak od samego początku czekamy na jedno, dwa podanie, idziemy w ogień, w pressing, ostatni Fryta, Jacek czy ja, ok, kasujemy tą piłkę długą, bramkarze też nam pomagają, Noel tak, głośno krzycz, moja czy nie twoja. No i panowie, to co pokazałem, gramy auty na spokojnie, mamy nowe ataki pozycyjne, możemy sobie dzisiaj próbować, myślę, że nie wyjdą w pressingu na nas, więc będzie na to czas, ok panowie? Super to wygląda, idziemy dalej po swoje, tylko 3 punkty dzisiaj, ok? Walczymy, dawaj!
To wygramy!
Ej, powiedzieliśmy już sobie wszystko, teraz nie słowa, tylko czyny, nie? Zostawiamy serducho na parkiecie, okej?
Lećmy znowu na zwycięską drogę, kurwa pany, dawaj!
Tak jest.
Dawaj, dawaj, wygrywamy to, panowie.
To wygramy!
I druga bramka dla sekcji futsalu Wiary Lecha Poznań. Strzelcem tego gola grający z numerem 15. I kończymy pierwszą część spotkania, po której
Idziemy w press, on podaje, tu jest press, panowie. Ten zaczyna biec, to zostawmy sobie dystans, ok? Jacek nabiega, jest przeciwnikiem, ja widzę, że on już biega, to ja nie czekam, aż on dobiegnie i ucieknie mi, tylko on nabiega i ja już się cofam z nim, ok? When he start to run, I run also, ok? And you can pass to Zydor, ok? Or go to shoot, ok? We try this, ok? Now, Zydor, ok? Pójdziesz mu na wyblok, ale tyłem do tego gościa i on do środka, ok?
Ale on do środka wprowadza.
If this one guy try to read this pass, okay? If he go to man, try to pass in the middle, like they say, okay?
On nawet na piłkę nie patrzy. Nie, in the middle trzeba.
To wygramy!
I koniec meczu. Spotkanie kończy się wygraną sekcji futsalu Wiary Lecha Poznań 5-2 z KS Gniezno. Tydzień, kiedy to właśnie 8 lutego w tej hali podejmować będziemy Jagiellonię Białystok. I jeszcze dobra wiadomość dla tych, którzy śledzą Ekstraklasę.
Znasz to?
Kojarzę, ale nie znam tekstu za dobrze, wiesz? Kto wygra mecz?
A zrób ten numer, że śpiewasz tym samym głosem, co ten gość, co rapuje.
Kto?
Zrób to.
Nie znam tego kontentu.
Znasz, dawaj.
Duma, wiara, lojalność i jeden cel. Kto wygra mecz? Kto?
Wow, masz taki sam głos.